Ogólnie to na wszystkich mapkach ładne widoki.
Otrzymujesz awans, fuck yeah. Plecy, Paweł. Dali dupę, dali przód.
Tu jest gościu.
Asysta.
Zabicie.
Ładuję, ładuję. Koleś tam jest za murkiem.
Czekaj, wysiadam.
Kolesie są wszędzie.
Będę naprawiał.
Oznaczam ci będę, starał się przynajmniej.
Spawam, spawam, spawam. Dobra.
Okay. Koleś biegnie. Koleś jeszcze po lewej. Za drzewem, za drzewem. Zabity za drzewem. Siema, no. Tak. Ja jestem Grzesiek, a to jest Lolu 96.
Siemanko wszystkim. Wybuchowe przywitanie.
Dobra, tak wybuchowo to wybuchowa, czekaj. Gdzie ten granat? Jaja! Dobra. Także to jest Battlefield numer 8, żartuję. 4,5, bo DLC i gramy.
Tak.
Chińska nawałnica, Chińczyki atakują świat. Dobra,
Jedziemy czołgiem bez pancerza.
jednym z kurwami. Dobra. USA ostro nas ciśnie, ale to na nas nie problem.
Wróbla widzę.
Ups, chyba nie znam prawa jazdy.
Czekaj, trzeba wysiąść, bo to zaraz wybuchnie.
Fuck you, wybucha to. Jebu.
Au. 5 HP mi zostało, chciałem naprawić.
Mi 11, dobra. Leczę się. Haha. Teraz węgorz, król parkietu.
Ręka jak złamana.
Nakurwiam węgorza.
Na, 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 na.
Dobra, biegniemy sobie tak na fuj.
O, patrz.
Co? Widziałem orła cień. A nie, to lata jeszcze. Nasze czołgi, na F są jakieś ludzie.
Czy jakiś...
Lód był tutaj jakiś.
Tak, jakiś...
Dobra, po lewej koleś jest. Czekaj se. Widzę Żyda. Zabity Żyd. Bober Life. Myślę, że to jest Bobek Life, to w ogóle było.
Bobek.
Dobra, biegniemy gdzieś tutaj, F przejmujemy. O, tam jest łódka.
No tak. To łódka? Nie, to skuter chyba.
Czołg. Znaczy no skuter.
Skuter.
I Idziemy na B. Albo na B. Albo gdzie chcesz.
Olele. Tak.
Aż najechaj, dobra, to na idziemy.
Zarzuciło.
Ja, ach te lagi, nie? Ja, ale... Teraz spokojnie, idziemy pod światło, czyli w najgorszym możliwym kierunku. Ja robię tu prawe flanka.
O. Tam Żydy idą.
Zabity Żyd, plecy, plecy moje!
O, snajper tam w krzakach.
Snajper!
Cheeseburger cię zabił?
Ja przeżyłem, nie trafił mnie.
Aha. Mnie zabił.
Resp się. Nie widzę go, ale kampi się za paczką. Znaczy za kontenerem.
No jest tam gdzieś w tamtą stronę, chyba jak patrzysz.
Przejmuję E.
Z lewej jest.
Znaczy nie wiedziałem, gdzie jest, znaczy nie wolę się nie wychylać. O, jest.
O! Gościu.
Dostał, ale...
<clears throat> W budynku się
Chyba teraz zginę.
Idzie, idzie, idzie.
A, nie dam rady. Z dwóch stron mnie wzięli. Jeszcze trzeci dobieg. Tak.
Dobra, wróbel jest.
Więcej was matka nie miała. To leć wróblem. Jakiś place może zrobimy. Jest niemożliwe chyba. U nas.
Tak.
Lecimy. Dobra. Tak ci powiem, że jestem szturmowcem, także nic z nim nie zrobię. Co najwyżej granat. W. Chodź, on spadł, lol. Jebut. Już.
Już law musiał być. <clears throat>
Tak jest. Jaki podbój ma sens bez lawa? Dawaj, idziemy czołgiem. Będzie śmiesznie.
Okej.
Ja będę działkowym jak Rojo. Icha. Wum, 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 wum.
Jadymy, jadymy.
Tak jest, tak jest. O. Chwilowy lag był. No.
Tak.
Ale mu w dupę, z dupy garaż mu zrobiłeś. A w ogóle, Paweł, jak tam ci się podoba dodatek do Battlefield 4 pierwszy?
Super. Nie mam zastrzeżeń.
Tak. Żyd po lewej. 11 Żyd.
Wow.
Ale mi ścięło teraz. Pod wodą. Głos mi uciekł.
Jeden rzut zabity. Drugi rzut zabity, plecy. Zastrzeliło, nie wiem co.
Auto.
Co?
Czołg. 11. A tak, bombowiec.
A to zastrzeliło jeszcze, no spoko. Bombowiec! Żadnego dowódcy nie ma, dupa, no. Byłoby fajnie. Dobra. Puh, mam kurde dylemat, ci powiem. Tak w sumie... A, no tutaj pogram może z technikiem trochę. Może...
A może taka akcja z motorkiem?
Z motorkiem? Czekaj, ja wezmę to całe gówno, co blokowałem, to... Ja mam Javelina w ogóle, nie wiedziałem. Jakiś sraft, co jest?
Dobra, jest przygotowany.
A dobra. Tak, mówi, gdzie ty jesteś, lolu. Tu jesteś. Jestem. Okedoke.
Go.
Uhu, będą lagi. Dobra, to mnie kieruj.
Okej. No to tak.
Jedno na D, bo tam jest najlepiej.
No to jedziesz cały czas przez most, prosto, prosto i tam będziesz widział czołga zaraz.
Wow, la, la, widzę.
Teraz skręć lekko w lewo do naszego czołga, przejedź obok naszego czołga. A w prawo.
Widzę, widzę, widzę.
A to tak nie wiedziesz.
Kurde, myślę, że przeskoczę tak. Takie picko.
Dobra, to ja wysiadam i mów kiedy.
Dobra. Napierdalaj, napierdalaj, napierdalaj.
Yeah.
Jooo! Plecy idzie, Adam leci! Zabity w akcji. Zabiłeś coś? Bo koleś wysiadł chyba z tego czołgu.
Zabiłem jednego. Jeszcze jest drugi, jeszcze jest drugi.
No on naprawiał czołg.
Aj.
I wróbel lata jeszcze. Respią tobie sekundę.
Jest, dwóch zabiłem.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden jest.
No jest, widzę go, widzę, widzę. Tu jest.
Strzelam, zabity. Dobrze, dobra akcja. Ała, ała!
Plecy jeszcze, plecy, plecy.
Lewa moja. Lewa, prawa, kurde! A tutaj leżał przy czołgu.
A, już. Zabił mnie następny.
No ten czołg jest tutaj. To się do zrespię.
Reloading.
Pomogę gościowi.
Dobra.
Bo tu jest Żydówki. Koleś, ruszaj dupy.
Mam wróbla.
Spoko, ja tu wyszedłem na czołg z kolesiem, będę pomagał. Bo tu jednak D jest...
Gdzie jesteś?
Na D jesteśmy cały czas. Na E, na F, tfu. Koleś, no. Jak ja mam go zabić, jak ty kurde... Co ty odwalasz w ogóle?
No.
To ty koleś odwalasz.
<clears throat> Ach, te lawy.
Dobra, ja stąd wysiadam, bo ten kupek mi kierować tym czołgiem. To mu dało prawo jazdy. Tak, Windowsa zabiłem, Paweł, nie będzie Windowsa więcej.
To co, przerzutka na Linuxa teraz? Windows skasowany.
No niestety. The Windows dead, kurde. Blue screen wyskoczył. <laughs> To ty? Nie, to nie ty.
Jestem w łodzi hybrydowej.
Widzę, jesteś 500 metrów ode mnie.
I płynemy. <clears throat>
O, w dupę jeża. O, służbę za gwiazdkę, gwiazdka za służbę AQ-12. To jest nasz czołg, ich czołg. Wow! Jakie to jest mocne! Na dwa hity czołga mam. Zniszczy pojazd, zarąbiste. Czego taką rakietę puszczam, nie?
Ile tam Żydów jest?
Czaisz? Jaki headshot! <laughs> Co ja robię z tą grą dzisiaj? O, koleś, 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 koleś.
Tak.
No Windows to co mnie zabił. Chciałem go z noża, on wskoczył w róg i mnie zabił. Dwa życia, 2% życia mu zostało. Człowieku, jakie akcje zrobiłem? Gdzie ty jesteś? Aha, dobra.
Teraz będę w czołgę.
Okidoka jestem.
Tak.
Człowieku, ale akcja, bo no chyba wykosiłem i chyba czterech wykosiłem. Zniszczyłem pojazd. Dobra, jedziemy teraz. A wracając do tego tematu, jakby naszego, mówisz, że bardzo dodatek ci się podoba. Jaką mapę darzysz największą sympatią?
Największą.
Tam na F jest rzeźnia. Czołga 1/10. Czołga 9:30.
Wróbel.
Rubel. Daleko ten rubel. A, tu jest. Dostał, ale tam musi wrócić. O, nie żyje już. Rubel. Ty ja Jezu jestem. Gdzie ten czołg ich jest? Był. Jest! Czołg 9. Czołg 8. Czołg 12. Koleś strzela w nas.
Gościu.
Widzę, nie machaj tylko. Wysiadaj! Kurwa. Zabiłem. Jest jego stary nie ma dalej.
Czekaj.
Czy nie gościu tego czołgu, lol. To coś napraw.
A gościu mnie zabił. Gościu. Ze smawa będzie walił? Tak, ze smawa będzie walił ciebie. Jak wysiądziesz, to... Tak.
Aha. Dwóch było, wiesz, i jeden chciałem zabić i nie mogłem go trafić. Znaczy trafiłem go z grubej rury go trafiłem, ale niestety przeżył, bo to głupi normal. Dawaj do ZBO 09.
Okej.
To jest ciekawsze też. No, jak tam? Już zastanowiłeś się? Jaka mapka?
To tak. Jedwabny szlak, wbrew opinii niektórych, jest całkiem spoko.
Gazet?
Co?
<laughs> Gazet.
Tak. Nie wiem, dlaczego ta mapa się nie podoba.
No bo tam dla mnie koleś. What the fuck? Prawie dachowałem kurde lawem. Co nie bije? Chyba bombowiec. W ogóle nas cisnę mocno, zauważyłeś? A mimo to mam 9 do 7.
A ogólnie to na wszystkich mapkach ładne widoki.
Otrzymujesz awans, fuck yeah. Plecy, Paweł. Dali dupę, dali przód.
Tu jest gościu.
Asysta.
Zabicie.
Ładuję, ładuję. Koleś tam jest za murkiem.
Czekaj, wysiadam.
Kolesie są wszędzie.
Będę naprawiał.
Oznaczam ci będę, starał się przynajmniej.
Spawam, spawam, spawam. Dobra.
Okej. Koleś biegnie. Koleś jeszcze po lewej. Za drzewem, za drzewem. Zabity za drzewem. Coś bije.
Co jest, wróbel czy co? Nie.
Czołg!
No, wysiadaj.
Nie zdążyłem.
A, nie.
Znaczy nie czołg, law.
Tak.
Chciałem cofać, no. Dobra, ale ładny place. 12-8, los.
Tak.
Dobre, dobre było. Ogólnie ładnie dzisiaj gram. Nie wiem, co się dzieje ze mną. Cuda. Fuh. I ładny szlak mówisz. Ci się podoba bardzo. A mi... W sumie... Kurde, głupi pistolet, nie zdążyłem strzelić. Zostało mu 0% HP, tak. Why not, why not? I koleś żyje, no kurde. O tak, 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 moje. Dobra, nie moje, ale leciał jako kierowca, a ty jako pasażer. Z10W. Koleś, ale lataj po ludzku. Do góry, tak już, no ty po tych drzewach latasz. Koleś, ogarnij dupę, leć do góry. Co ty robisz? Koleś.
Co to było? Lot of... Latać nie umiesz! Nie zabił mnie helikopter, który spadał, tak.
Tak, Abrams.
A to było ich czołgiem, że to jest nasze. Dobra, już nie trzeba tak lotnisko. Chciałem, że będzie strzelał, a ja tak nie ogarnąłem, co się dzieje.
Dobra. J20.
Tak jest. Tyle drugie. Iha, jak z dawnych dobrych czasów, ale teraz do klatki. O, dobra, ogarnął się.
Tubel.
Z jastrząb.
Jastrząb. To jest gołąb.
Gołąb, kurde. Gołąb to bombowiec, kurde, bo strzela na wszystko.
Tak. <clears throat>
Aaaa! Cisnąłem w lawa, ale mnie rozwalił.
Co na kamikadze?
Nie, strzelałem w niego.
Co mnie strzelał?
Trafiłem go stan pojazdu 78. Lolu, lata jeszcze, dobra.
Aha.
Wszyscy nasi poginęli chyba.
Lawy.
Tutaj jest koleś.
No przez te <clears throat> lawy.
Jeszcze polatam chwilkę sobie helikopterkiem. Staty na plusie będą znowu dzisiaj, ale fajnie. Dobra.
Dobra. Mam Stingera.
Okej, dobra. No ale... Widzicie, co się dzieje?
Gdzie?
Ten law morduje. No i twój zespół przegrał i to bardzo, bardzo mocno. Ale no cóż. Tak bywa. A my się żegnamy z Pawłem. Pawłem, tak, Pawłem.
Tak. Dokładnie.
No to jak dobrze wiecie. No to wy wiecie, to jest Battlefield 4. Ja być, wiecie kto ja być. Tam co był po drugiej stronie, wiecie kto też być. Także co będziemy wam tu zbędnie
Przedłużać.
przedłużać. Dajcie łapę do góry, dajcie łapę w dół, dajcie komentarz, udostępnijcie. Co chcecie, do wyboru, do koloru macie. A ja awansuję 28 level, dostaję brązowy albo srebrny pakiet. No i w ogóle chłopaki GG piszą też tam się GG, także GG, idziemy do przodu, nie Paweł?
Oczywiście.
No, także na razie.
Cześć.
<laughs> 3 GG. No, na razie, na razie.